Witaj na kanale Lekko o Kasie. Szukając odpowiedzi na pytanie, jak zacząć inwestować, łatwo jest poczuć się przytłoczonym, bo informacji jest mnóstwo. Od darmowych treści na blogach, dostępu do płatnych społeczności i kursów, aż po tutoriale na YouTubie. Jednak jakim sposobem odróżnić rzetelne treści od tych, które tylko mącą w głowie? Moja sprawdzona metoda to po prostu rozpoczęcie od podstaw. Kiedy chcę zgłębić nowy temat i wyrobić sobie rzetelną opinię, sięgam po przeróżne materiały, które krok po kroku budują moją wiedzę w logiczny, systematyczny sposób, niczym układanie puzli. Takie podejście pozwala mi stworzyć solidny fundament, na którym później mogę opierać bardziej zaawansowane informacje. Ten mój skuteczny, sprawdzony sposób jest śmiesznie łatwy, dlatego polecam go również Tobie i dlatego tworzę te podcasty, które pomogą Ci rozpocząć przygodę z giełdą bez zbędnych komplikacji i zamieszania. A więc skoro najlepiej jest zacząć od początku, to zaczynajmy. Co to takiego w ogóle są akcje i jak powstały? Historia pomysłu zaangażowania prywatnych inwestorów w celu pozyskiwania kapitału jest fascynująca i zaczyna się na początku XVII wieku, kiedy to w celu sfinansowania kosztownych wypraw handlowych holenderska kompania wschodnioindyjska wynalazła pierwszą na świecie giełdę i dzięki temu innowacyjnemu rozwiązaniu mogła pozyskać fundusze na sfinansowanie swoich zamorskich przedsięwzięć od prywatnych inwestorów. Udziały te były sprzedawane głównie w portach, tworząc tym samym podstawy do dzisiejszego rynku kapitałowego. A więc akcje są to papiery wartościowe, które reprezentują Twoje udziały w firmie. Gdy kupujesz akcje, stajesz się jednym z właścicieli firmy. Można zatem powiedzieć, że akcjonariusz to współwłaściciel firmy, mający prawo do części jej zysków, które osiąga ona w postaci wzrostu cen danego papieru lub dywidend, jeśli zdecyduje się ona je wypłacać. Dziś giełda to najważniejsza instytucja finansowa umożliwiająca firmom pozyskiwanie kapitału od inwestorów poprzez sprzedaż udziałów w postaci akcji. Dzięki wejściu na giełdę firma zyskuje dostęp do znacznie większych od posiadanych aktualnie funduszy, które mogą posłużyć jej do dalszego rozwoju, np. na innowacyjne projekty, badania i ekspansję na nowe rynki, czy też spłatę zobowiązań. Firmy, które wchodzą na giełdę, zaczynają od tak zwanego IPO, Initial Public Offering, czyli pierwszej publicznej oferty akcji. IPO to proces, w którym firma, debiutując na parkiecie, oferuje swoje akcje po raz pierwszy szerokiej publiczności, umożliwiając inwestorom ich nabycie.
Przed IPO przedsiębiorstwo zwykle działa jako firma prywatna z akcjami w posiadaniu założycieli i inwestorów prywatnych. Wejście na giełdę to dla firmy nie tylko okazja do pozyskania kapitału, lecz także szansa na budowanie prestiżu i rozpoznawalności marki. W praktyce to sytuacja win-win. Giełda staje się platformą, z której firma, inwestorzy i cała gospodarka czerpią korzyści. Przedsiębiorstwo pozyskuje środki na ekspansję i wzmacnia swoją pozycję, inwestorzy zyskują możliwość pomnażania swojego kapitału, a rynek staje się bardziej dynamiczny i innowacyjny. W efekcie obecność danej firmy na giełdzie to więcej niż narzędzie finansowe, to strategiczny krok, który przynosi wymierne korzyści dla wszystkich zainteresowanych stron oraz gospodarki danego państwa. A więc wiemy już, jak akcje znalazły się na parkiecie. Ale co dzieje się dalej? Po wprowadzeniu danego papieru na giełdę rozpoczyna się intensywny obrót nim, który jest napędzany mechanizmami popytu i podaży. Każda transakcja to spotkanie dwóch stron. Sprzedającego, który chce osiągnąć swój interes, może to być realizacja zysku lub zabezpieczenie dalszej straty, oraz kupującego, który dostrzeże dla siebie potencjał w tej inwestycji, oczekując i zachowując wiarę na wzrost wartości aktywa w przyszłości, traktując tę obniżoną cenę jako zachętę do kupna. Spadek cen akcji może jednak wywoływać efekt domina, bo inni ich posiadacze, którzy obawiają się dalszych strat, mogą również zdecydować się na sprzedaż. To z kolei jeszcze bardziej obniża cenę, bo podaż przewyższa popyt, tworząc spiralę spadkową. Na giełdzie rolę odgrywają różne zmienne, które mogą powodować duże wahania wartości akcji. Należą do nich m.in. koszty materiałów, zmiany technologiczne i wynagrodzenia pracowników. Istotny wpływ mają także sytuacje wewnętrzne, takie jak rotacje w zarządzie, umiejętności tego zarządu, a czasem nawet negatywne opinie w mediach lub czynniki makroekonomiczne, takie jak przepisy prawa, polityka handlowa i warunki geopolityczne. Ale jak te ryzyka zminimalizować, opowiem Wam innym razem. Czasami inwestorzy z powodów osobistych lub pod wpływem paniki decydują się na sprzedaż akcji, wywołując tym samym efekt ucieczki, który destabilizuje sytuację rynkową firmy. Gdy akcjonariusze tracą wiarę w przyszłość spółki, ich masowa sprzedaż akcji może w krótkim czasie znacznie obniżyć jej wartość rynkową. Sytuacje tego rodzaju są często powodowane przez kryzysy, na przykład ten finansowy z 2008 roku lub na początku pandemii, kiedy panika ogarnęła rynki kapitałowe, a inwestorzy w obawie przed jeszcze niższymi spadkami kursu wyzbywali się na prędce akcji, co wywołało gwałtowne spadki cen.
Indeksy takie jak S&P 500 lub Dow Jones przeżyły jeden z najgłębszych spadków w swojej historii. Ten pierwszy obniżył się około 34% w zaledwie 23 dni, co było najgłębszym spadkiem od czasu Wielkiej Depresji. A więc giełda to miejsce, które rządzi się swoimi specyficznymi prawami, a jednym z tych, których nie można pominąć, jest psychologia inwestorów. Bo kluczem do sukcesu na niej jest nie tylko to, jak dobrze rozumiesz wykresy, znasz się na analizie fundamentalnej czy technicznej, ale to, jak radzisz sobie z chwilami, kiedy serce wali jak młot, a ekran pokazuje same spadki. Warren Buffett, jeden z legendarnych inwestorów, zapytany o to, kiedy sprzedawać akcje, odpowiedział: nigdy. Dlaczego? Bo jeśli kupiłeś akcję spółki, oznacza to, że wierzysz w jej potencjał długoterminowy. A wiedzę swoją opierasz nie na przeczuciu, ale solidnej podstawie i zaufaniu do swojej decyzji. Panika i impulsywne ruchy często prowadzą do niepotrzebnych strat, bo to psychika decyduje, kto wygrywa w dłuższym okresie. Właśnie dlatego wielu ekspertów oraz inwestorów unika spekulacji i stawia na stabilne, długoterminowe i wiarygodne inwestycje, które mogą przetrwać wszelkie kryzysy. Giełda często nazywana jest grą nerwów, bo to ci, którzy wytrzymają trudne chwile, mają szansę na zyski. A więc jak to wygląda statystycznie? Historia pokazuje, że na przestrzeni ostatnich 50 lat giełda amerykańska wykazała znaczny, stabilny wzrost pomimo okresowych kryzysów i spadków. Na przykład od momentu powstania indeksu S&P 500 w 1957 roku średnia roczna stopa zwrotu wynosiła około 10%, co w długim okresie daje solidny wzrost wartości inwestycji. Pomimo tego, że były lata o negatywnych wynikach, takie jak na przykład kryzys finansowy z 2008 roku, po którym indeks spadł o 57%, giełda każdorazowo odbudowywała się i osiągała nowe szczyty. W naszym kraju w roku 1991 powstała w Warszawie Giełda Papierów Wartościowych i dziś jest jedną z najszybciej rozwijających się giełd na świecie i największą giełdą w Europie Środkowo-Wschodniej. Zatem kto i gdzie kupuje najwięcej akcji? W Polsce budowanie majątku poprzez inwestowanie na giełdzie nie jest jeszcze tak powszechną praktyką jak na świecie. Szacuje się, że tylko około 2% naszego społeczeństwa jest aktywnych na rynku kapitałowym. Dla porównania w Stanach Zjednoczonych niemal połowa obywateli posiada akcje lub inwestycje powiązane z giełdą.
Ta dysproporcja ukazuje przede wszystkim różne poziomy edukacji finansowej, ale także podejście do ryzyka i długoterminowego budowania majątku, które w naszym kraju często pozostaje niedocenione. Dla porównania w Niemczech około 15% społeczeństwa to aktywni uczestnicy rynku, a w krajach skandynawskich wskaźniki te są jeszcze wyższe, głównie dzięki sprzyjającej właśnie edukacji finansowej i popularności funduszy emerytalnych opartych na akcjach. Inwestowanie na giełdzie to coś więcej niż tylko pomnażanie oszczędności. To ekscytująca podróż w świat finansów, gdzie wiedza i konsekwencja są kluczem do sukcesu. Każdy wielki inwestor zaczynał od pierwszego kroku, więc nie pozwól, by brak doświadczenia powstrzymał cię przed zrobieniem go. Zatem co dalej? Zgłębiaj wiedzę, czytaj, słuchaj, ucz się od najlepszych, rozmawiaj z innymi inwestorami i wymieniaj się doświadczeniem, a co najważniejsze, zacznij działać już dzisiaj. W moich kolejnych materiałach znajdziesz praktyczne porady dotyczące rodzajów akcji i tego, jak je dobierać, podstawowych narzędzi analitycznych, sposobów minimalizowania ryzyka oraz strategii giełdowych. Nie zapomnij zatem subskrybować kanału, aby być na bieżąco. Każdy dzień, w którym odkładasz decyzję, to dzień stracony na drodze do budowania wolności, bogactwa i finansowej, swobodnej przyszłości. A zatem powodzenia, nie tylko w inwestowaniu. A jeśli ten materiał okazał się dla Ciebie przydatny i pomógł Ci spojrzeć na inwestowanie w nowy sposób, to proszę, podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Każda opinia będzie dla mnie cenna. Do usłyszenia.